Baśka Woda, Chorwacja, 3 lipca 2011. Statek wycieczkowy sobie płynie z turystami. Turyści przypłynęli i odpływają i bawią się zarypiaście. I o to chodzi, żeby bawić się pięknie, żeby wakacje były zarypiaste. O to właśnie chodzi. Przypłynęli sobie i jadą dalej. Zwiedzili Baśkę i jadą dalej zwiedzać. Samba! Patrzymy, jak tam tańczą na pomoście. Dobra, mamy ich. Dobra, tańczą, widać. <laughs> To już chyba będzie trzecia, co mi się wydaje? Wydaje mi się. Badzio, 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 badzio. No i oto statek wycieczkowy popłynął, a my zostaliśmy na plaży dalej. Tak daleko już od nas jest ten stateczek. I to by było tyle tej relacji ze stateczkowej. Nara, hej, hej, hej.